Cześć! W tym filmiku przedstawię Ci 4 proste techniki oddechowe, do których możesz powracać w każdej chwili, robić je w takiej sekwencji jak tutaj, bądź wykorzystać pojedyncze ćwiczenia w sytuacjach, gdy tego potrzebujesz, gdy może będziesz zdenerwowana, zaniepokojona, być może tuż przed jakimś występem publicznym, czy poprowadzeniem live'a w social mediach, czy może przed poprowadzeniem grupy na szkoleniu. Oddech to jedyne, co robimy tu i teraz. Nie możemy się naoddychać za wczoraj ani na zapas na jutro, więc jest to taka praktyka, która pozwala pobyć tu i teraz w swoim ciele, zauważyć jego potrzeby. Też na co dzień warto jest zauważyć, że oddychamy spokojnie, głęboko w sytuacjach, gdy czujemy się bezpiecznie. Więc tak samo, gdy przez praktykę oddechową oddychamy spokojnie, głęboko, z naszego ciała płynie sygnał do mózgu, że jesteśmy bezpieczne, że wszystko jest ok. Więc jest to bardzo, bardzo prosta technika do wyciszenia ciała i umysłu i wprowadzenia takiej równowagi i poczucia, że jestem bezpieczna, że wszystko jest ok. Pierwsze ćwiczenie, możesz usiąść tak jak ja na macie, możesz się też do pierwszego ćwiczenia położyć na płasko, warto wtedy zgiąć kolana. I połóż dłoń na brzuchu i bierzesz wdech nosem, wydech nosem i obserwujesz, jak Twój brzuch się unosi. Na wdechu przez nos Twoja przepona schodzi w dół, więc automatycznie w wyniku zmiany ciśnień Twój brzuch się unosi i na wydechu opada. Jedyne, co teraz robisz, to tylko obserwujesz swoją dłoń. Jeśli leżysz, możesz położyć na brzuchu jakąś książkę albo poduszkę, jasiek i tylko obserwujesz swój oddech. To jest pierwsze ćwiczenie. Możesz je robić <laughs> tak długo, jak czujesz potrzebę. Teraz drugie ćwiczenie. Będziemy brać wdech na 6 i robić wydech na 6, czyli liczysz sobie w myślach do 6, wydłużasz swój oddech i potem robisz wydech, odliczając na 6.
Spokojny wdech nosem i wydech nosem. Jeśli na 6 jest dla Ciebie za długo, możesz zacząć od odliczania do 4, tak żeby czuć się komfortowo, spokojnie. I z czasem można to oczywiście wydłużyć do 6 czy nawet do 8. To ćwiczenie z takim oddechem na 6 wycisza ciało i umysł. Możesz zatrzymać ten filmik w tym miejscu i zrobić jeszcze tyle powtórzeń, ile potrzebujesz, a ja już pokażę Ci kolejną technikę, kolejne ćwiczenie, tak zwane oddychanie pudełkowe, box breathing. To jest oddychanie z pauzą. Będziemy brać wdech na 4, potem robić zatrzymanie na 4, wydech na 4 i znowu zatrzymanie na 4. Te zatrzymania między wdechem a wydechem są tak naprawdę tylko przedłużeniem naturalnej pauzy, jaka jest między wdechem a wydechem, więc nie przyduszamy się tutaj, nie wstrzymujemy oddechu na siłę. Jeśli poczujesz, że na 4 to jest za długo, możesz zrobić na 2. Jeśli masz jakieś choroby przewlekłe, to w ogóle nie rób zatrzymań, zrób sobie wtedy tylko wdech na 4 i wydech na 4. A jeśli czujesz się komfortowo, wygodnie, to po prostu zrób wdech odliczając do 4, zrób zatrzymanie na 4, wydech na 4 i zatrzymanie na 4. I tak możesz sobie powtórzyć teraz 4-5 razy. Takie pudełko. <laughs> Podobnie możesz zatrzymać filmik tutaj, zrobić to ćwiczenie właśnie tyle, ile czujesz teraz, że potrzebujesz, a ja już pokażę Ci kolejną technikę oddechową, oddychanie naprzemienne. Raz będziemy brać wdech do lewej, raz do prawej dziurki. Prawa dziurka połączona jest z lewą półkulą mózgową, lewa z prawą. Oddech do prawej jest taki bardziej stymulujący, pobudzający, oddech do lewej dziurki jest bardziej wyciszający, więc robiąc oddechy naprzemienne, Synchronizujemy półkule mózgowe, synchronizujemy też nasz układ nerwowy współczulny i przywspółczulny. Więc teraz tak, możesz złożyć te dwa palce w taki sposób i zakrywać na przemian raz prawą dziurkę kciukiem, raz lewą palcem serdecznym i małym. Możesz sobie też te dwa palce położyć tutaj, tak jak Tobie jest wygodniej. Ja wolę w taki sposób. Czyli zatykasz kciukiem, najpierw robisz wydech, zatykasz kciukiem prawą dziurkę i bierzesz spokojny wdech do lewej dziurki. Zamykasz lewą dziurkę, otwierasz prawą i robisz wydech. Po wydechu robisz wdech do tej samej dziurki, czyli znowu do prawej. Zamykasz prawą, otwierasz lewą i robisz wydech. I ponownie teraz wdech do lewej. Zamykasz lewą, otwierasz prawą i wydech. I znowu możesz powtórzyć to ćwiczenie tyle, ile potrzebujesz. Zachęcam Cię też, żeby w tych ćwiczeniach, oprócz tego pierwszego, gdy obserwujemy dłoń unoszącą się na brzuchu, gdy robimy w leżeniu, w pozostałych ćwiczeniach, gdy siedzisz, czy to jest na macie, tak jak ja, czy na krześle, na fotelu z opuszczonymi stopami, ważne jest, żeby Twój kręgosłup był cały czas wyprostowany, wyciągnięty w górę, więc możesz sobie wyobrazić, że ktoś pociąga Cię za sznureczek, który jest przedłużeniem kręgosłupa, jak taką <laughs> maskotkę w teatrze lalkowym, że Cię tak pociąga, a tutaj ramiona jak sznureczki opadają w dół, taka wyciągnięta w górę sylwetka sprawia też, że tutaj cała przestrzeń się otwiera, podciągasz też miednicę, żeby nie wypychać tutaj brzucha do przodu. I taka sylwetka pomaga też przy okazji tych ćwiczeń oddechowych pracować z poczuciem własnej wartości, bo taką otwartą, wyprostowaną postawę na co dzień mają właśnie osoby, które czują się pewne siebie, pewne swojej wartości. Dziękuję. <laughs>